Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc styczeń dla urodzonych w znaku Bliźniąt. Energia miesiąca. No, do góry nogami wziąłem dalej. Siódemka monet. Związki, partnerstwa, uczucia, trójka monet i sytuacja zawodowo-finansowa, siódemka kielichów. W ogóle dobry finansowo czas. Ale karta siódemki monet mówi o opóźnieniach. Także bądź przygotowany, drogi bliźniaku, że pewne rzeczy Ci się obsuną. Pewne rzeczy Ci się przesuną, a spóźnią się. Nie z Twojej winy, nie z Twojej woli, ale po prostu ta karta uczy cierpliwości. No niestety, niczego nie przyspieszysz. To jest taka karta, która jest czasem nazywana kartą rolnika. Czyli jeżeli coś posiejesz, to będziesz zbierać plony, ale za jakiś czas. Nie przyspieszysz wegetacji, nie przyspieszysz dojrzewania czy owoców, czy roślin, no bo nie ma takiej możliwości. Natomiast musisz tu być cierpliwa, cierpliwy i wyczekać, aż owoce Twojej pracy będą. To, co posiałaś, posiałeś kiedyś, to teraz będziesz zbierać, ale jeszcze trochę cierpliwości. Karta, która mówi o sprawach, które nie są zależne od Was, czyli pewne rzeczy, które Was będą dotyczyły, będą podejmowane za Waszymi plecami. Czasem tak bywa. Czasem jest to forma na przykład pójścia do rekrutacji, do zmiany pracy, a to, czy Was zaproszą na rozmowę, to już przecież od Was nie zależy. Tak samo Wasze podwyżki, Wasze umowy wszelakiego rodzaju. Wy zrobicie wszystko, co będziecie mogli, natomiast tu jest czas, kiedy no, rzeczy nie będą należały od Was. Uważajcie, bo możecie być w pewien sposób podglądani, podpatrywani. Tu jest też taka relacja z daleka, czyli komuś się możecie podobać, ale ktoś będzie nieśmiały i do Was nie podejdzie. Może być tak, że Was będzie bardzo idealizował. Może to Wy będziecie na kogoś patrzeć, ktoś Wam się będzie podobał, będziecie bardzo idealizować, mimo że tej osoby nie poznacie. Czyli Wasze wyobrażenia mogą przejąć nad Wami kontrolę, że tak powiem. Musicie na to bardzo uważać. Co jeszcze ta karta mówi? No, tak jak powiedziałam, w bardzo dobrych finansach. Może być tak, że obiecają Wam premię, nagrodę, jakąś subwencję pieniężną, ale jeszcze nie w styczniu. Od lutego, od marca mogą się zdarzyć podwyżki, obiecane większe pieniądze.
Ale bardzo dobry, w sumie spokojny czas, który uczy cierpliwości. No i te opóźnienia i spóźnienia, które mogą Was denerwować, mogą Was złościć, ale nie będziecie mieli po prostu na to wpływu. Jeśli chodzi o związki partnerskie, uczucia, karta trójki monet mówi o współpracy, pracy. Nawet jeżeli chodzi o sprawy zawodowe też, bo to tak można całościowo. Karta mówi o tym, że podejmiecie współpracę w grupie raźniej, w grupie mocniej. Będziecie współpracować z kimś, będziecie tworzyć więcej, będziecie dużo wspólnie podejmować pewne rzeczy. Karta mówi, jeżeli chodzi nawet o związki, partnerstwa, to będziecie partnerami, współ będziecie tworzyć tą waszą relację, związek, partnerstwo i bardzo dobrze, dlatego że nie będzie się to tylko opierało na, że jedna strona będzie dawała więcej, albo będzie się, nie wiem, starała więcej, pranie, gotowanie, sprzątanie, a druga będzie tylko z tego korzystała. Nie, tu jest współpraca, praca, partnerstwo. Naprawdę bardzo fajna karta, jeśli chodzi o relacje, związki, o stosunki międzyludzkie, bo tu naprawdę będziecie mogli się oprzeć na kimś, będziecie mogli współpracować razem na równi, na równych zasadach. Nie ma, że jeden lepiej, drugi gorzej. Każdy z Was będzie wykorzystywał swoje umiejętności, swoje atuty, swoją i to będzie wszystko takie płynne i dograne. I z tego będzie sukces, z tego będzie zadowolenie. Jeśli chodzi o tutaj pracę, owszem, ja tu powiedziałam, że i mogą zdarzyć się finansowe gratyfikacje i awanse, współpraca i tak dalej. Natomiast siódemka kielichów może spowodować, że będziecie żyć w świecie marzeń, w świecie chmur. Nie będziecie umieli się skupić, skoncentrować na jednej rzeczy. Tu jest bardzo dużo elementów do wyboru, gdzie będzie Wam bardzo, bardzo trudno wybrać jedną spośród tych wszystkich rzeczy. Także dużo weźmiecie na siebie, dużo będzie rzeczy, które będziecie musieli działać, robić. Tak naprawdę nigdy nie znaczy inaczej, nie będziecie umieli dokończyć każdej z tych rzeczy, bo dla Was będą te rzeczy, wszystkie będą bardzo ważne i zamiast jedno skończyć, wziąć się za drugie, to Wy takie, wiecie, 7 srok za ogon i będzie bardzo ciężko. Natomiast jeżeli zaprosicie do współpracy, pozwolicie sobie na pomoc, na współpracę, to Wam się uda zrealizować. No ciężko będzie się skoncentrować, bo w siódemce kielichów to jest takie rozmemłanie i życie w świecie marzeń i tak ja jestem taka nieobecna, bo jestem zakochana, więc tu musicie bardziej stąpnąć na ziemię i się skoncentrować, ale przy siódemce monet i trójce monet może Wam uda się, jeżeli będziecie w stanie zaprosić i poprosić kogoś o pomoc i zaprosić do współpracy. Wszystkiego dobrego.